Ty, można kraść samochody? Jeszcze jak? Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Robloxika na serwerze podobnym do PCD. No i oczywiście na samym wstępie chciałbym powiedzieć, żeby po prostu twórcy, jeżeli kiedyś dojdzie do nich ten film, nie obrażali się za podobieństwa i nazywanie grą podobną do PCD, ponieważ jest to po prostu jeden gatunek gier. Nie wiem, jakby go nazwać, oczywiście, oprócz tego, że to są gry na Robloxie, aczkolwiek no wszystkie mają podobne założenia, nie? Mamy świat jakby realizowany na podstawie, czy robiony na podstawie rzeczywistego, mamy jakieś misje do dostarczania po prostu rzeczy oraz po prostu pojazdy, którymi się jeździ. Jest to taki trochę otwarty świat, więc to mam nadzieję, że się nie będą obrażać. Jeżeli powiem tutaj, że czegoś brakuje lub coś wygląda nie tak, to też żeby się nie obrażać, tylko po prostu może przyjąć czasem jakąś krytykę bardziej lub mniej oczywiście faktyczną i może coś zmienić, żeby to było lepiej zrobione. Ogólnie nie wiem, czy ja na tym serwerze kiedyś nie grałem i nie testowałem tego serwera, ale gdzieś mi też się dzisiaj pojawił i postanowiłem sobie na niego wejść, zajrzeć i zobaczyć, co się zmieniło. Jest to serwer North Poland Masuria. Miałem sprawdzić North Poland chyba Masuria and Podlaskie, ale tam z serwerem coś było chyba nie tak, więc wszedłem sobie na ten i dzisiaj pojeździmy sobie tutaj. Jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie więcej testów serwerów podobnych do PCD, bo dokładnie takich, wiecie, jakby podróbek czy coś, to możecie śmiało zostawić łapę, suba, komentarz, wpaść na G2, Instagram, Discord. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Samochód, który mamy do dyspozycji w tym momencie, to jest Fiat 126P, chociaż są tu chyba inne pojazdy. Pytanie brzmi, czy my możemy je... Tak, możemy je zrespić, czyli tutaj samochody na ten moment, bo chyba dealership nie działa i tak samo nie wiem, czy dostawy działają, to w tym momencie po prostu jest to taki bardziej sandbox po prostu zwykły, gdzie możemy sobie respić wszystko i jeździć wszystkim bez celu. Ja nie jestem fanem, co prawda, takich gier, bo no, jeżdżenie bez celu raczej mija się dla mnie z celem. Że no potrzebuję jakiś cel, żeby po prostu grać i coś nabijać, aczkolwiek wiecie, no może niektórym się podoba, może niektórzy lubią coś takiego, także zobaczymy dzisiaj, jak to właśnie wygląda. Oj, ten samochód to strasznie idzie, dziwnie. Dziwnie działa. Tutaj jest numerek jakiś pokazany, okej. Mamy przejazd kolejowy, niestrzeżony, niezamykany. Nie no, ten pojazd mój to jest do Pilzna, bym powiedział. O kurczę, dobra, kojarzę. Był taki serwer, gdzie wszystkie rzeczy były bardzo duże w porównaniu do naszych postaci. O.
Czy to jest właśnie ten serwer? Patrzcie na to, przecież ja ledwo do klamki sięgam. Halo, co jest? Ty nawet przez okno bym nie zobaczył niczego. Z giga, giga duże wszystko, albo my jesteśmy giga mali, no ale samochody też są... Samochody są bardziej chyba do nas dostosowane, także tutaj, kurczę, ten samochód... No patrzcie, do samochodu sobie na chillku wchodzimy. Motor stop F... O dobra, czyli to są chyba pościągane jakieś samochody z różnych modyfikacji, zakładam. I dlatego tak to może działać. Ducato pickup. O kurczę, jaki pick-upik. Dobra, o kurczę, no teraz moja postać się ślizga przez to, że z samochodu wysiedliśmy. Najgorzej. Tutaj też inaczej to wszystko wygląda. Też pytanie, czy ja mogę odpalić jakoś ten samochód. Dobra, ja się muszę zresetować. W ogóle jacyś gracze przed chwilą tutaj nawet dobili. Kredyty mamy wypisane, oficjalny kanał twórcy. To nawet kojarzę chyba z Discorda. Dealership nieczynny, rozbiórka. O, rozbiórkę dealershipa robią. A sprawdźmy, co tam w takim razie w trawie piszczy, co jest w środku. No ten dealership wygląda, jakbyśmy kiedyś tu może byli. Niekoniecznie, nie wiem, czy tak było, czy nie. Mamy jakąś koparkę. Fajnie, że wiecie. Właśnie to jest fajne w takim RP działaniu na serwerze, że jeżeli faktycznie robicie, że o, będzie coś tam zamykany dealership, to robicie taką koparę obok i dodajecie coś, nie? Że w ten sposób to wygląda. Ełcki salon samochodowy. Czy my jesteśmy w Ełku? Ełk Centrum, dokładnie, Augustów Białystok w okolicy. Sprawdźmy sobie, co tutaj jeszcze na nas czeka. Mamy przystanek autobusowy z ławeczką, tylko na nią wejść nie możemy. Jest jakiś krzyżyk zrobiony, ogrodzenie. Tak powiem wam, na pierwszy rzut oka serwer źle nie wygląda. To od razu mogę powiedzieć. Wiadomo, że jak się zaczniemy przyglądać, to pewnie jakieś detale, szczegóły są do poprawy, ale tak na pierwszy rzut oka źle to nie wygląda właśnie. Teraz tak, mamy straż pożarną, tylko z tego co widzę nie możemy do niej wejść w żaden sposób. PSPL, ale kamery ustawione, ty, a te kamery to co obserwują? Niebo, jak rozumiem. No dobra. Czemu nie możemy tam wejść? Może fajnie byłoby wejść, więc wejdziemy kamerą. Za Shift plus P na kamerę swobodną to już jest zawsze plus. Nie ma zjazdu, nie ma ześlizgu, ale za to na górze znajduje się... O, mapa, mamy mapę. Jest Ełk oraz okolica, są siedliska tutaj, o nawet, które widzieliśmy przed chwilą na tabliczce. I co się znajduje na górze? Na górze znajduje się dziwnym trafem bar u Marcela. Nie wiem, dlaczego bar znajduje się Na tym, o, to jest gość policjant w ogóle, znajduje się w PSP Ełk. A tutaj czekajcie, szatnia wstęp tylko dla adminów. No dobra, to ja wchodzę na kamerze. Sprawdźcie, no może tutaj, wiecie, może tutaj nie dostanę bana albo odpowiedzi, że nie mogłem tu wejść, bo tajne coś jest. No w niektórych komisariatach, w innych grach, no to nie można, nie można. Czyli mamy taką kamizeleczkę, którą można sobie ubrać. Mamy też taki zestaw kamizelka plus pasy dodatkowe, policyjny. Mamy zestaw ratownika medycznego, nawet kilku. Mamy też zestaw Państwowej Straży Pożarnej, kaski dodatkowe. Tutaj nie wiem, można sobie nogi wybrać osobno? Nie mam pojęcia, o co chodzi. Tu są też oczywiście stroje oraz mamy biuro, nie wiem, admina tutaj w tym miejscu, coś takiego. I admin też może wejść tutaj do Marcela Skurczybykowskiego. Także jest Skurczybyczowski, Marcel, okej. Oni coś... Ty, można kraść samochody? Jeszcze jak? Ty, ukradłem. Ty, ale śmieszna ta Corsa jest w ogóle. Tu każdy, widzę, że każdy samochód to z innego moda w ogóle, co najśmieszniejsze. Ten samochód jest w ogóle, mam wrażenie, teraz dziwnie mały, albo niektóre inne rzeczy są tu dziwnie duże. Taki samochód zabawka. No ja wiem, że Corsa nie jest zbyt duża, no ale bez przesady, ty. O kurczę, zabójcze krawężniki mamy w tym wypadku. Okej, bloczki też nie są złe, nie są złe. Może są podobne, może nie, nie mam pojęcia, nie byłem w Ełku. Więc nie wiem, sprawdźmy sobie może samochody kolejne, bo po to tutaj też jesteśmy. BMW, Audi 80, A6, A3. Ej, może A3 1.8. Uuu, to taka nowsza trochę. Okej, A3. Jakieś światła, kierunkowskazy, coś, nic. Klakson, nic. Więc to po prostu ma jeździć. Okej, piekarnia jest tutaj w bloku. Wejście do tej piekarni, jakie jest duże, jo. A tu co to tutaj jest? Co to jest w ogóle? Okej, nie mam pojęcia. Tutaj chyba trwają prace wykonawcze. Dobra, sprawdzamy sobie ten Ełk. Jeżeli ktoś jest z Ełku z was, albo był kiedyś w Ełku, to może w ogóle dać znać, czy wygląda to jakkolwiek podobnie, nie? To nawet wiecie, w jakimś tam procencie małym. Sklep owocowo-warzywny, okej, jakaś piekarnia, cukiernia, blok. No mówię, no z tej perspektywy aż tak źle to nie wygląda. Właśnie wygląda to całkiem nieźle. Byle może to rozszerzyć, byle jakąś pracę dać, a później zacząć dbać już o wszystkie szczegóły. Na pewno wszystkie samochody, no najlepiej byłyby, żeby wiecie, żeby były samemu stworzone albo coś, żeby potworzyć te modele samochodów. A jak nie, to nawet zmniejszyć wybór tych samochodów, żeby tych samochodów było mało, ale żeby były, wiecie, jakby w jednym stylu zrobione, a nie każdy jest czymś innym tak naprawdę. Matmar, okej, jakaś firma, jak zakładam. Tutaj ścieżka rowerowa, mamy traskę gdzieś dalej. Goni nas chłop, co jest? Oho, tutaj kolejny. Dobra, uciekamy, uciekamy. Rondo. Na rondzie trzeba przejechać gdzieś dalej. No dobra, do przodu jedziemy w takim razie. Na siedliska wjeżdżamy, to prawie jak pod Przemyślem też. Ale się chłop tam prawie rozbił, co jest? Dobra, a to co to jest za informacja tutaj? Halo? Bezpieczny przejazd zależy także od ciebie. No to prawda. To zależy od ludzi, którzy przejeżdżają przez przejazdy. A to co to jest za abominacja w ogóle? Nie wiem co to jest za domek, ale tu złote maliny za najbrzydszy domek po prostu. Mógłby ktoś otrzymać. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj jest po prostu jakieś takie baraki gdzieś w oddali. Ej, mamy jakieś, czekajcie, tutaj są jakieś pojazdy w ogóle. A, to są pochowane rzeczy, które gdzieś pewnie administracja sobie testowała, nie? Na tym polu. Centralnie, patrzcie na to. Są jakieś znaki. To co to jest w ogóle? <laughs> Nie mam pojęcia. A tu co się wydarzyło? Oho, ale Mustang, ty, zgarnięty. No nieźle. Ktoś chciał podholować Mustanga, to został podholowany tamten. O, zniszczona w ogóle skodzina jakaś. Też fajne. Ciekawe, czy daliby system zniszczeń. Dałoby radę w Robloxie zrobić. Jest może jakaś gra z systemem zniszczeń na samochodach? Takie wiecie, BeamNG Drive, ale właśnie w Robloxie. Bo dlatego między innymi się to BeamNG Drive ludziom podoba, bo wiecie, tam macie ten system zniszczeń dosyć ciekawy. Czekajcie, coś tutaj mi prześwituje. O, a to co to jest? Ty, to wygląda jak mój pokój normalnie. Okej, tutaj mamy mikrofon, pop filter przed mikrofonem, jest kamerka, trzy monitory i komputer, w którym się chłodzenie wodne świeci. Też mi się tak świeciło kiedyś, dopóki nie wymieniłem z powrotem wodnego na wiatrak. Ostatnio. A co to jest? Już myślę, Boże, to jest ten, to jest tryb w Robloxie? Odnośnie komputerów, składania? Jest coś takiego? A tu co ktoś ma na pulpicie? Dobra, sprawdźmy co. Rzeczy do Photoshopa chyba jakieś. Z tego co widzę. Okej. Roblox, coś tam, graphics. Jakieś mody do Robloxa, specjal nagrany. Visual Studio Code? Do czego jest Visual Studio Code?
Oho, oho, to jakieś torrenty? Nie, to jest installer do czegoś. Okej, tu jakiś film. Roblox Studio. No nieźle, okej. To już sobie obczailiśmy. O, muszę ci coś powiedzieć, bardzo ważne. No to mów, mów, <laughs> widzu, mów. Co chcesz mi powiedzieć? Bardzo ważne. Dobra, jedziemy jeszcze do Darka, mechanika. Sprawdzamy wszystkie jakieś takie miejsca, które są charakterystyczne. Pozdro dla tych, co znaleźli. Pozdrawiam Audi Dev MCD. Okej. Mamy warsztat u Darka. Mechanika, okej. Gość se sushi jadł. No to bogaty chyba mechanik w takim razie, skoro go stać na sushi. Przy okazji tutaj jakieś jedzonko miał. Ty, tędy można przejść, co jest? Okej, i coś takiego jeszcze. No podnośniki, fajnie, fajnie. Że tu są keep drifting fun, okej. A to co? Dobra. Tutaj mamy jakieś jeszcze urządzenia. Ty, to jest połączone nawet w ogóle. A, bo to może kable idą. Tutaj urządzenie do wyciągania silnika, okej. No dobra, no okej, całkiem, całkiem w porządku. Całkiem, całkiem. Ale pytanie brzmi, kiedy śmieciarki w PCD? Kiedy śmieciarki, ja się pytam. Jest może gra jakaś na Robloxie, która polega na zbieraniu śmieci? W ogóle to jest ciekawa opcja. Czy jest coś takiego? W sumie taki Garbage Simulator mógłbym zagrać w symulator zbierania śmieci na tym kanale. Byłoby idealnie. Mógłbym za każdym razem mówić, o, ciekawe kiedy w PCD dodadzą coś takiego. Nie no, powiem wam tak, no mi się wydaje, że ja już tu raz grałem, nie? Na tym serwerze, dosłownie. Oho. Oho! Ty, jaki tu jest... A, bo tu jest krawężnik przy wjeździe, w ogóle jak dziwnie, ty. Taki krawężnior tutaj jest palnięty. Okej, weźmy sobie jakiś inny samochodzik może. Dobra, scenik. O Jezu, tu jest jeszcze coś innego. Co to są za samochody? Kurczę, co to za modyfikacje są w ogóle? Okej, Orlen mamy, jest, myjnia zamknięta na ten moment. Tu możemy sobie wybrać jakieś... Uuu, ty, to ciekawe w sumie. Możemy sobie puszeczkę wziąć faktycznie, napoju jakiegoś. Dobra, wpadnijmy na ten Orlen, ale ja już widzę. Ja mam wrażenie, że dosłownie tu kiedyś byłem i mówiłem to samo. Czyli wchodzimy sobie tutaj i patrzcie, jakie to jest wszystko wysokie. Przecież to jest 2 razy wyżej niż my jesteśmy, nie? Wysocy. To trzeba wejść na górę, żeby te rzeczy pozgarniać. Ten lód, patrzcie, jaki jest duży. Przecież to jest połowa mojej długości postaci. Tutaj lada niby normalna, nie? Powiedzmy. Ale to jest strasznie duże wszystko.
A co tam jest, że nie można wejść? Sprawdźmy to. Oho! Co to jest? Czekajcie. Czego tutaj zaglądasz? Co chcesz napisz na Discordzie? Nie pisz na Discordzie, po co? Napisz pod odcinkiem, pozdro. Czyli tu są po prostu rzeczy, skład rzeczy, które są niepotrzebne. Okej. No dobra, wyjdźmy stąd i sprawdźmy jeszcze ostatnią uliczkę bodajże na tym serwerze. Pytanie, czy jest tego więcej? Spawn, co byśmy sobie wzięli? Skoda Rapid, Skoda Octavia może tym razem. Kurczę, tutaj jeszcze inaczej, ty. O co chodzi? No każdy samochód inny. Dobra, a gdzie jest wyjazd? Tak realnie, stąd wyjazd nie może być tu przecież. Tu jest wjazd, a wyjazd co z drugiej strony całkowicie? Nie ma wyjazdu w tę uliczkę? A to co, czemu to się tak świeci? Lidl? Gdzie jest Lidl niby? Czekajcie, tu są jakieś domki po lewej. To wyglądało, jakby tam można było... O, wyjechaliśmy z Ełku. Tam jakbyśmy mogli wejść. Leśny zakątek ciszy, dobra. No to kawałek przejedźmy się tym zakątkiem ciszy. Sprawdźmy, dokąd uda nam się dojechać. I co tu jeszcze można zrobić? No fajnie, gdyby były paczki faktycznie jakieś. Że można było sobie coś pozbierać. Jakieś pieniążki były zaznaczone. Czemu w ogóle jest PLN i cash osobno? Dwie jakby takie opcje, nie wiem. A, tu cmentarz jest. Okej, okej. Czy mamy cmentarz? Ty, na ten cmentarz to samochodem mogę wjechać. Najgorzej. To nie róbcie tak, zdecydowanie. A pierdziele. Ej, ale te groby też giga duże. Kto w tym grobie siedzi? Cała rodzina 15-osobowa? Jaki duży grób. Tam coś jest pod ziemią w ogóle. Ty, czekajcie, tam widzicie coś? Pod ziemią? Tam coś jest. Buniaki. To nie brzmi jak nazwa dużej miejscowości, zdecydowanie. Te buniaki. Czekajcie, a tu co? Co jest? Co tu się znajduje się? Olsztyn, ty! I to ten Olsztyn, większy. Uuu, patrzcie tutaj, co znalazłem pod mapą. Ile znaków, ty! Wszystkie znaki normalnie prześwitują pod mapą. Ale rzeczy żeśmy znaleźli. Textboard, tickets. W sumie fajne, że do kupna biletów jest taki biletomat. Patrzcie, ile tego tutaj jest. Ja pierdykam. Siedlce, Iganie, wszystkie co, znaki. Czy to jest tak, że wszystkie znaki muszą być tu, które są na serwerze, czy te, które będą dodane na serwerze i po prostu są trzymane w tym momencie tutaj? Ktoś może mi to wytłumaczyć? Ty, ale to, bo to było widać jakby chyba przez mapę, mam wrażenie, prześwitywało trochę. I się okazało, że faktycznie, ty, znaleźliśmy takie rzeczy na serwerze. Nice. Oho, Elbartek jeszcze dołączył, co jest?
Chłopco Sneaky Biki dołączył, a później będzie znowu mówił, no nie wiem, nie wiem, czy chcę zagrać, no nie wiem, no nie wiem, hogaty, znowu muszę grać w ten Roblox, przy czym teraz widzicie, niepytany sam dołącza. No tak, tak to z Bartkiem właśnie jest, ty. Dobra, w ogóle, o, możecie dać znać też, jakie byście chcieli jeszcze gierki czy serwery w Robloxie, żebym nagrał. Zawsze się opłaca pisać, właśnie na Discordzie najlepiej dać znać. To może też inni gracze zweryfikują. Ostatnio naszła weryfikacja kilku serwerów, na których grałem. Więc i zresztą tam się Amax wypowiada, który ma w tym momencie chyba największe doświadczenie i zarządzania, i tworzenia przy największym i najlepszym polskim serwerze tego typu w Robloxie. Także jeżeli byście chcieli z jego opinii czasem skorzystać, to ile tam ma czasu, to tam podpisuję ludziom na jakieś rzeczy też. Także dobra, i tutaj mamy jeszcze jedną miejscowość. Ty, no całkiem spoko. Powiem wam, że to by było całkiem spoko, żeby od tego zacząć. Dorzucić właśnie jakieś takie podstawowe misje tutaj, podstawowe rozwożenie paczek, podrzucić i po prostu sobie już działać, ulepszać, żeby to ładniej wyglądało. Następnym krokiem właśnie po ulepszaniu, to tak, na początek bym właśnie jakieś prace wrzucił, może można było robić cokolwiek. Oczywiście te samochody ogarnął, czyli zrezygnował z tylu samochodów, nawet dał 4-6 samochodów, tylko po prostu konkretnych jakichś, lepszych, czy z jednej wersji, nie wiem, darmowych modeli, czy nie wiem, jakby to nazwać. Później bym się zajął przede wszystkim ulepszaniem tych wszystkich rzeczy, czy dróg, czy właśnie takich pierdół, wszystkie szczegóły, detale dopieścił, domki, wszystko po prostu. A później już dalej szedł dopiero w rozwijanie tego. No dobra, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.